Szanowni Państwo, zgodnie z obietnicą zaczynamy kolejną prelekcję. W ostatnim czasie nasze główne założenie, które przyświeca przy tworzeniu nowej marki Select oraz kolekcji firmy Lech, zakłada, że mebel jest ubrany w tkaninę. Za chwilę Katarzyna Kosim-Mroczkiewicz, dyrektor marki Make Home, opowie o właściwościach i zastosowaniu tkanin na meblach tapicerowanych. Zapraszam.
Dzień dobry. Zapraszam do wysłuchania mojej prezentacji na temat właściwości zastosowania tapicerek ze względu na ich rodzaje. Więc przede wszystkim tkaniny dzielą się na te, które są pozyskane z włókien naturalnych i z włókien syntetycznych. Najpierw opowiem o tych uzyskanych z włókien naturalnych. One z kolei dzielą się na tkaniny pochodzenia odzwierzęcego i roślinnego. Zwierzęce no to są futra, takie jak wełna, czy jedwab, który jest pochodzenia od jedwabników, od kokonów. Oraz roślinne, przede wszystkim no, najbardziej popularna jest bawełna z kwiatu bawełny, jak również wykorzystywane są do produkcji włókien łyka roślinne, liście czy włókna konopi. Opowiem teraz troszeczkę więcej o wełnie, jakie ma właściwości, ponieważ znajduje ona zastosowanie na różnych polach. Przede wszystkim pochodzi ona z odnawialnego źródła surowca, czyli jest bardzo ekologiczna, ponieważ wiadomo, z owiec pochodzi, te owce nie są zabijane, są tylko golone, w związku z tym jest to produkt ekologiczny. Jest trwała, ma właściwości izolacyjne, czyli też bardzo dobrze absorbuje wilgoć i oddaje i pochłania ciepło. Jest odporna na zabrudzenia, co być może kłóci się z takim powszechnym postrzeganiem wełny, ponieważ mimo wszystko przez włókna wełniane dosyć trudno przechodzą zabrudzenia i nie wnikają w głąb. Jest ze swojej istoty trudnopalna, ponieważ wełna ma zawartość lanoliny w sobie, czyli jest jakby uodporniona na płomień i wełna nie wymaga uniepalnienia jako materiał. Jest odporna na blaknięcie przy odpowiednim farbowaniu, ładnie się starzeje, jest, tak jak już wspominałam, ekologiczna, gdyż ulega biodegradacji.
Obszarami zastosowań tapicerek wełnianych są meble o dużych powierzchniach, z tego powodu, że wełna, która ma swój naturalny skręt we włóknie, łatwo wraca do swojego poprzedniego kształtu, nie rozciąga się i dobrze wygląda nawet na dużych powierzchniach, przy dużych na przykład poduchach na meblach tapicerowanych. Dobrze też wygląda przy organicznych kształtach, ponieważ meble, które są właśnie obłe, okrągłe, ładnie się te tkaniny wełniane na nich układają. Obszary zastosowań no to są właściwie wszelkie, czyli zarówno do domu, jak i na rynek kontraktowy, ze względu na to, co już wspomniałam, czyli że jest to tkanina trudnopalna i bardzo trwała, czyli zazwyczaj o bardzo dużej ilości cyklów ścieralności Martindale'a. Teraz kilka słów o drugim takim najpopularniejszym surowcu, czyli o tkaninach bawełnianych. Również pochodzi z odnawialnych źródeł surowca, wiadomo, zbiory bawełny. Czy jest ekologiczna, czy nie, zależy od rodzaju uprawiania i rodzaju zbiorów, czyli czy producent zbiera ją w sposób ekologiczny, zależy od tego, czy stosuje opryski, które ułatwiają zbiory kwiatów bawełny, czy ich nie stosuje. Jeżeli ich nie stosuje, wtedy mamy do czynienia z bawełną eko i z certyfikatami właśnie eko. Dobrze pochłania i oddaje wilgoć, jest przyjemna w dotyku i można ją prać. I to są właściwie jej największe atuty, które znamy najbardziej z obszaru zastosowań jako tkanin do ubioru. Jeżeli chodzi o zastosowanie ich na tapicerkach, no to najlepiej odnajdują się na tapicerkach ze zdejmowanymi pokrowcami, ponieważ mają możliwość wyprania po prostu, jak również w domu. Nie bardzo nadaje się do przestrzeni kontraktowej z tego powodu, że no nie jest to tkanina trudnopalna. Można ją oczywiście uniepalnić, można ją wzbogacić teflonem, wtedy jest bardziej odporna na zabrudzenia i brud nie wnika od razu w włókna tkaniny. Jej dodatkową zaletą jest to, że jednak jest to niższy przedział cenowy niż w przypadku wełny. No i wróćmy jeszcze do początku, czyli tak jak wspominałam, tkaniny dzielą się na te pochodzenia naturalnego i syntetycznego. Jeżeli chodzi o tkaniny syntetyczne, to chciałam powiedzieć kilka słów o poliestrze, a konkretnie o jego takiej najbardziej szlachetnej odmianie, czyli o Trewirze CS.
Jest to zastrzeżona nazwa i jest to tkanina, która jest całkowicie ogniotrwała. Jest ona produkowana i dystrybuowana przez firmę Trevira. Jest to znak zastrzeżony. Skrót CS oznacza Comfort i Safety. Ona jest o tyle fajna, że ma też właściwości troszeczkę inne niż te tkaniny naturalne. Tak jak wspominałam, jest ogniotrwała, można ją prać nawet w wysokich temperaturach. Potrafi udawać właściwie każdy rodzaj tkaniny, czyli Trevira może wyglądać jak wełna, jak bawełna, jak płótno, czy nawet jak jedwab. Jest bardzo odporna, ma dużą odporność i na ścieranie, i na peelingowanie. I jest też przyjazna alergikom.
Szanowni Państwo, zapraszamy na pokaz
I na koniec troszeczkę informacji technicznych. Państwo wszyscy i tak na pewno o tym wiedzą, ale co to jest test Martindale'a? To oczywiście test odporności tkanin przeprowadzony za pomocą maszyny, która robi takie ósemki. Te ilości ósemek są sprawdzane. Dobre firmy sprawdzają je co 5000 cykli do pierwszego przetarcia nitek. I zazwyczaj te cykle, wszyscy zawsze o nie pytają i przyjmuje się, że im wyższe, tym lepsze. Niemniej jednak mam tutaj takie dane z Instytutu Duńskiego Instytutu Technologicznego, które pokazują, że tak naprawdę ilości tych cykli Martindale'a potrzebne do wnętrz są de facto o wiele mniejsze niż zazwyczaj się wydaje. Czyli do mieszkań w przypadku miękkiej tapicerki, czyli kanap, sof, takich rzeczy, foteli, wystarczy tak naprawdę już 10 tysięcy cykli Martindale'a. Natomiast na twardą tapicerkę, czyli na przykład na krzesła czy na ławki, 15 tysięcy. W biurach to raptem 25-35 tysięcy. No i najwięcej to potrzeba do użytku publicznego, czyli tam, gdzie jest duży ruch przy, nie wiem, takich jak dworce, lotniska i tak dalej, 30-40 tysięcy. Przy czym zazwyczaj stosowane są mimo wszystko dużo wyższe te parametry. Kolejnym testem, który jest przeprowadzany na tkaninach, to jest to test na peeling. On jest przeprowadzany w taki sam sposób jak test Martindale'a, czyli jest to też kręcenie takich ósemek, z tym, że przy teście Martindale'a jest to robione z obciążeniem 80 kg, czyli takim naśladującym obciążenie człowieka, a test na peeling jest robiony bez obciążenia, czyli po prostu naśladuje samo tarcie. I peeling się ocenia w skali od 1 do 5. Ogólnie od 3 w górę to jest dobrze.
I trzecim takim testem jest odporność na blaknięcie. Ona jest testowana w warunkach laboratoryjnych, które naśladują światło słoneczne. I ten stopień się określa też w skali od 1 do 8 i każdy punkt to jest podwojenie czasu wystawienia tkaniny na działanie światła. 8 jest to tkanina, na której nie ma śladu żadnego blaknięcia. Jest to w zasadzie nieosiągalne, chociażby przez to, że no, testuje się do momentu, kiedy coś widać. No 7 to już jest doskonale. Od 4 mówimy, że ma dosyć dużą odporność na blaknięcie. Inne testy, które się przeprowadza, zazwyczaj dostępne są już tylko na określoną prośbę klienta, to odporność na farbowanie, czyli przyjmowanie koloru od innej tkaniny. Te testy są przeprowadzane na sucho i na mokro. Najbardziej chodzi oczywiście o jeans, który oddaje kolor. Też skala od 1 do 5. No i testy na trudnopalność, to już w zależności od inwestycji, które są prowadzone i też na jakim rynku są prowadzone. Najpopularniejszy to test papierosowy, czyli British Standard 5852. W Polsce to w zasadzie wystarczy, jeśli chodzi o rynek kontraktowy. No tak jak mówię, zależy od inwestora. Dziękuję bardzo.